Witam serdecznie na dzisiejszym naszym spotkaniu. Chciałabym zaproponować Wam wykonanie techniki dwudziestu oczyszczających oddechów. I tak jak sama nazwa mówi, będziemy wykonywać dwadzieścia oddechów. W trakcie dzisiejszej praktyki wykonamy trzy serie. dwadzieścia oczyszczających oddechów składa się z czterech faz. W trakcie pierwszej fazy wykonujemy wdech nosem, zatrzymanie oddechu po wdechu oraz wydech nosem. Pięć oddechów. Nos, zatrzymanie, nos. W drugiej fazie wykonujemy pięć wdechów nosem. Po każdym wdechu krótkie zatrzymanie oddechu i wydech ustami. W trzeciej fazie wdech ustami, krótkie zatrzymanie wdechu, oddechu po wdechu oraz wydech nosem. I w czwartej, ostatniej fazie wykonujemy pięć wdechów ustami, krótkie zatrzymanie oddechu po wdechu oraz pięć wydechów ustami. Czyli wykonujemy cztery możliwe fazy. Wdech, wydech nosem, wdech nosem, wydech ustami, wdech ustami, wydech nosem i wdech, wydech ustami. Po każdym wdechu ustami i nosem wykonujemy zatrzymanie oddechu. Zatrzymanie powinno być dość krótkie, maksymalnie jedna dwie sekundy, musi być komfortowe. W trakcie wykonywania fazy wdechu, wydechu ustami staramy się usta, usta zwężyć lub złożyć w dziobek, tak żeby było łatwo nam kontrolować powietrze, które przepływa przez usta w trakcie wdechu i wydechu. I jeszcze raz przypominam, również mam przygotowaną technicznie zapis, jak wykonuje się te oddechy. Ten zapis zostanie umieszczony również w poście, żeby moglibyście w każdej chwili wrócić, żeby sobie przypomnieć.
Mam nadzieję, że widać to w kamerze. Jeżeli nie, to pod filmem z nagraniem będziecie mogli zobaczyć ten zapis. I przypominam, cztery fazy, każda faza po pięć oddechów. Pierwsza faza wdech, wydech nosem. Druga wdech nosem, wydech ustami. Trzecia wdech ustami, wydech nosem. I czwarta wdech i wydech ustami. Po każdym wdechu wykonujemy zatrzymanie jeden dwie sekundy i oddech ustami, czy to wdech, czy wydech, wykonujemy z zwężonymi ustami lub złożonymi w dziobek. Tak będzie wyglądać nasza pierwsza seria. Druga i trzecia w trakcie praktyki Was poprowadzę i powiem o elementach, które będziemy dokładać. Teraz przechodzimy do wykonania praktyki. Usiądźcie wygodnie. Praktykę dwudziestu oczyszczających oddechów możemy wykonywać na siedząco lub na stojąco oraz możemy wykonać w pomieszczeniu. Najważniejsze, żeby było bardzo dobrze wywietrzone lub na zewnątrz. Jeżeli wykonujecie na siedząco, możecie wykonać siedząc na macie, wykorzystując przy tym kocyk, poduszkę do medytacji. Jeżeli siedzicie na krześle, to usiądźcie. Najważniejsze usiąść w pozycji z wyprostowanym kręgosłupem. Odłóżcie dłonie na kolana lub na uda i miękko, powoli zamknijcie oczy. Z kolejnym wdechem zacznijcie przenosić uwagę z zewnątrz do wewnątrz. Poczujcie, że wasza twarz jest rozluźniona, rozluźnione szyje, barki, ręce swobodnie zwisają w dół. Postarajcie się wejść w stan neutralnego relaksu. Jeżeli jakiekolwiek myśli, emocje lub doznania będą się pojawiać, to ich zauważcie. Pozwólcie, żeby przepłynęły. Nie starajcie się ich analizować, nazywać. Nie wykonujcie z nim żadną pracę. Pozwólcie im przepłynąć. I pamiętajcie o tym, że przenosząc uwagę do oddechu, zawsze możecie wrócić do wewnątrz.
Jeżeli jesteście w tym stanie zrelaksowanym, pozostańcie chwilkę. Ja przypominam, że będziemy wykonywać teraz dwadzieścia oddechów. Każdy wykona oddechy we własnym zakresie, własnym rytmie. Jeżeli zakończycie wykonywanie dwudziestu oddechów, to pozostańcie w stanie relaksu neutralnym i poczekajcie do momentu, kiedy cała grupa zakończy pierwszą serię i poprowadzimy dalej kolejne dwie. Tak, skupcie się jeszcze raz na oddechu i wykonujemy dwadzieścia oddechów po cztery fazy, pięć oddechów w każdej. Wdech, wydech nosem, wdech, wydech, nos, usta. Trzecia faza. Wdech ustami, wydech nosem. I czwarta, wdech, wydech ustami. I przejdźcie do wykonania oddechów.
Jeżeli zakończyliście pierwszą serię dwudziestu oddechów oczyszczających, pozostańcie w stanie neutralnym, w stanie relaksu i poczekamy jeszcze kilka chwil na osoby, które jeszcze praktykują. Będziemy przechodzić do drugiej serii. W drugiej serii do dwudziestu oddechów dołączymy jeszcze słowa, które będziemy wypowiadać po cichu w umyśle i z każdym wdechem powiemy: wdycham boskie życie i światło, a z wydechem promieniuję tym samym. Jeżeli słowa boskie życie i światło dla Was niekomfortowe i nie chcielibyście używać, to możecie zostać przy słowach wdycham życie i światło, a przy wydechu i promieniuję tym samym. Wybierzcie wariant, który dla Was jest bardziej odpowiedni, bardziej komfortowy, przy którym będziecie się lepiej się czuć. I przejdziemy do drugiej serii. Przypominam, dwadzieścia oddechów, cztery fazy po pięć oddechów w każdej. Wdech, wydech, pierwsza faza nos, druga nos, usta, trzecia usta, nos i czwarta usta, usta. Po wdechu zatrzymania oddechu jedna dwie sekundy. Oddech ustami wykonujemy przez dziobek, złożony usta w dziobek lub zwężoną szparę, po to, żeby kontrolować przepływ powietrza.
I wprowadźcie się znowu w stan relaksu, w stan neutralny. Poczujcie, że wasze ciało jest rozluźnione. Spokojny oddech. Kierujcie uwagę do wewnątrz i rozpocznijcie wykonywanie wykonania dwudziestu oczyszczających oddechów. Jeżeli wykonaliście dwadzieścia oddechów w naszej drugiej serii, pozostańcie w stanie neutralnym, w stanie relaksu.
Zaczekamy na osoby, które jeszcze wykonują oddechy. Powoli będziemy zmierzać k ostatniej naszej trzeciej serii, w której do tych wszystkich dwóch aspektów, czyli samej techniki oddechu plus wypowiedzenie słów, które wykonujemy na wdechu i wydechu, dodamy wizualizację. I ta wizualizacja będzie polegać na tym, że z wdechem będziemy wyobrażać światło jasne, które wdychamy. Przy zatrzymaniu oddechu, oddechu wizualizujemy, jak to światło wypełnia naszą klatkę piersiową oraz całe ciało, a z wydechem promieniuje na zewnątrz. Trzecią serię oddechów wykonamy z trzema aspektami. Aspekt oddechu, aspekt wypowiedzenia słów oraz wizualizacja. Wróćcie do stanu neutralnego, stanu relaksu. Poczujcie, że wasze ciało jest rozluźnione, rozluźniona twarz, szyja, barki, ręce swobodnie zwisają w dół. Przenieście z kolejnym wdechem uwagę do wewnątrz i rozpocznijcie wykonanie dwudziestu oddechów. Cztery fazy. Pierwsza faza wdech nosem, wydech nosem. Druga wdech nosem, wydech ustami. Trzecia wdech ustami, wydech nosem. I czwarta wdech ustami, wydech ustami. Po każdym wdechu zatrzymanie oddechu na jedną, dwie sekundy, a oddech ustami wykonujemy przez usta złożone w dziobek lub zwężoną szparę ust, kontrolując przepływ powietrza. Z wdechem wdycham boskie życie i światło lub wdycham życie i światło. Z wydechem promieniuję tym samym. Z wdechem wyobrażamy jasne światło, które wdychamy. Przy zatrzymaniu oddechu Wyobrażamy, jak to światło wypełnia naszą klatkę piersiową, również całe ciało, a z wydechem wizualizujemy, jak to jasne światło promieniuje na zewnątrz. Barwa tego światła, jego kolor nie powinny się zmieniać w trakcie całej praktyki. I zapraszam Was do wykonania dwudziestu oczyszczających oddechów. Jeżeli wykonaliście dwadzieścia oddechów, pozostańcie jeszcze przez chwilę w stanie relaksu, w stanie neutralnym. Powoli zacznijcie wracać uwagą na zewnątrz. Miękko powoli otwórzcie oczy.
Praktykę dwudziestu oczyszczających oddechów rekomenduje się wykonywać rano po przebudzeniu. Pomaga nam oczyścić umysł i podejść do wszystkich naszych zadań, które wykonujemy w ciągu dnia z otwartym podejściem. Być otwartym na to, co przyniesie nam dzień dzisiejszy. Więc zapraszam Was do wykonania tej praktyki nie tylko na naszych zajęciach, ale również samodzielnie w domu lub niekoniecznie w domu. Również może okazać się, że poczujecie potrzebę wykonać ją w ciągu dnia w jakimś innym miejscu. Pamiętajcie o tym, że nie musicie wykonywać trzy serii tej praktyki, wystarczy jedna i możecie wykonać w zależności od tego, jak odczuwacie potrzeby, lub wykonując same oddechy, albo dodając aspekt powtarzania tych słów: wdycham boskie życie i światło lub wdycham życie i światło, z wydechem promieniuję tym samym, oraz dodawać wizualizację i wyobrażać sobie to jasne światło, które wdychamy i którym przy wydechu promieniujemy. Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie i zapraszam na kolejne praktyki. Dziękuję bardzo.